Cześć czarownice! Witajcie na moim magicznym kanale. Tak się składa, że robię porządki w swojej magicznej przestrzeni. Muszę skręcić portal kominkowy, który będzie stać koło mojego ołtarza, przyozdobić ściany i pomyślałam sobie, że jest to idealny moment, żeby nagrać film właśnie o ołtarzu. Dlatego dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam, w jaki sposób stworzyć swój własny ołtarz, po co on jest i do czego służy oraz podzielić się z Wami ujęciami z dekorowania i urządzania mojej magicznej przestrzeni. Na moim Instagramie, serdecznie Was tam zapraszam, często pokazuję zarówno w relacji, jak i na zdjęciach zmiany, jakie zachodzą w mojej magicznej przestrzeni. Szczególnie w obrębie ołtarza. Ołtarz jest dla mnie bardzo ważnym miejscem, ponieważ jest to moja prywatna przestrzeń, na nim trzymam wszystkie przedmioty magiczne i między innymi to motywuje mnie do ciągłego rozwoju. W domu mam więcej niż jeden ołtarzyk, chociaż ten, który widzicie, jest najważniejszym. Oprócz tego kominek i kilka innych miejsc w częściach domu służą mi jako takie mini ołtarze. I w ogóle myślę, że otaczanie się takimi miejscami, poświęcanie czasu na ich tworzenie i gospodarowanie sprawia, że często nieświadomie się rozwijamy na naszej magicznej ścieżce. Uważam, że każda czarownica powinna mieć swoją mistyczną przestrzeń, w której czuje się dobrze. Wiem, że osoby, które nie siedzą głęboko w temacie, mogą się trochę przestraszyć. Słowo ołtarz kojarzy się głównie z kościołem lub z zakazanymi praktykami, z czymś raczej niedostępnym dla zwykłego człowieka. Dlatego wiem, jak <laughs> bardzo dziwnie to brzmi, kiedy mówię, że mam w domu ołtarz. Więc czym tak naprawdę jest magiczny ołtarz? Jest to miejsce święte, odcięte od całego świata. Dla wielu czarownic jest to miejsce intymne i nie może go oglądać nikt inny poza właścicielem ołtarza. Jest to miejsce bezpieczne, w którym czarownica rozwija się, odprawia różne rytuały, odpoczywa, medytuje, uzupełnia notatki i wykonuje magiczną pracę. Ołtarz jest niczym innym jak sanktuarium dla czarownicy. I mimo że wszystko, co dotychczas powiedziałam, brzmi raczej poważnie, To tak naprawdę do stworzenia ołtarza nie są nam potrzebne bardzo drogie rzeczy. Sam etap tworzenia jest bardzo intuicyjny. Ustawienie ołtarza też nie ma jakichś rygorystycznych zasad. Każda czarownica podchodzi do tego indywidualnie, kieruje się swoją intuicją, gustem i potrzebami. Tak naprawdę najważniejszą zasadą tworzenia ołtarza jest uzmysłowienie sobie, do czego będzie on nam służyć i jaki jest jego cel. Ołtarz można stworzyć w dowolnym miejscu i tak jak już mówiłam, nie potrzeba do niego żadnych finezyjnych narzędzi czy przedmiotów. Tak naprawdę, jeżeli umiesz pracować z energią i intencjami, jesteś doświadczony i nie masz chęci tworzenia ołtarza, to nie musisz go mieć. Tak samo jak żadnego przedmiotu magicznego. Czarownice, które są już doświadczone i korzystają z narzędzi rytualnych oraz otaczają się magicznymi przedmiotami, najprawdopodobniej po prostu lubią te wszystkie gadżety i przyjemnością jest dla nich korzystanie z nich. Jednak, kiedy jesteś początkującą czarownicą i dopiero zagłębiasz się w tę tematykę, to ołtarz i przedmioty rytualne mogą Ci się bardzo przydać w magicznej pracy. Posiadanie własnego ołtarza pomaga również w nakierowywaniu energii. Ja uwielbiam otaczać się magicznymi przedmiotami. Uważam, że te wszystkie figurki, zioła, sztylety, kielichy są po prostu piękne, szczególnie te, które są tworzone ręcznie przeze mnie lub przez innych artystów. Ja bardzo dbam o swój ołtarz, ponieważ to miejsce motywuje mnie do ciągłej praktyki i rozwoju. Co jakiś czas zmieniam również jego wystrój, dodaję świeże kwiaty lub suszę nowe zioła. Często robię na nim porządki, ponieważ chcąc nie chcąc, ołtarz jest również moim głównym miejscem pracy. To właśnie tutaj tworzę swoje świece, oleje, różdżki i inne magiczne przedmioty. Przez co często się brudzi. Wiecie, tam skapnie wosk, gdzieś indziej rozsypią się zioła i tak koło się zamyka. Zanim stworzysz swój własny ołtarz, musisz zastanowić się, po co ci on jest potrzebny. Ołtarz w domu najczęściej tworzą czarownice, wróżki i innowiercy, czyli osoby, które wyznają wiarę inną niż chrześcijaństwo. Bardzo możliwe, że będziesz chciał połączyć jedno z drugim, czyli stworzyć ołtarz, który będzie jednocześnie miejscem pracy oraz świątynią. To wszystko jest sprawą bardzo indywidualną. Można wymienić kilka typów ołtarzy. Ołtarz może pełnić rolę swoistej świątyni, miejsca, w którym honorujesz dane bóstwo bądź bóstwa lub inne istoty. Taki ołtarz ma zwykle bardzo prostą formę. Kilka świec, kadzidło i posążek, bądź inna rzecz, która reprezentuje istotę, energię, w którą wierzysz. Ołtarz pełniący rolę świątyni należy odpowiednio poświęcić dla danego boga lub bóstwa czy energii.
Ołtarz rytualny gości najczęściej w domach Wiccan i innowierców, którzy wyznają stare religie, czyli na przykład rodzimowierców słowiańskich czy germańskich. Ołtarz rytualny jest miejscem, przy którym odprawia się rytuały, celebruje koło roku, fazy księżyca, składa się ofiary, na przykład z miodu pitnego, odprawia się święta, przywołuje żywioły i pracuje się z naprawdę dużą energią. Jeżeli wyznajesz którąś z tych religii lub jest Ci blisko do tego, co powiedziałam, to przy tworzeniu swojego ołtarza musisz kierować się pewnymi zasadami, które obowiązują w danym wyznaniu bądź tradycji magicznej. Oczywiście cały czas bierz poprawkę na to, co mówiłam wcześniej. Ołtarz jest sprawą indywidualną i jego wygląd zależy od Twoich potrzeb. Możesz dodawać dużo rzeczy od siebie. Jednak moim zdaniem warto wziąć sobie te zasady do serca, ponieważ zostały one stworzone po to, aby w takich miejscach jak magiczna przestrzeń panowała harmonia. Jakie więc zasady mam na myśli? Na przykładzie wicca mogę Wam powiedzieć, że każdy przedmiot na ołtarzu oraz sam ołtarz ma swoje miejsce, które uzależnione jest od kierunków świata, które są tożsame z żywiołami. Taki układ ołtarza nazywa się układem kardynalnym. Takiego sposobu ustawienia ołtarza używa bardzo dużo czarownic, nawet niezwiązanych z wicca. Nie jest on obowiązkowy, jednak nie da się ukryć, że wprowadza uporządkowanie i harmonię. Możesz też ustawić ołtarz w kierunku, który jest Ci najbliższy, na przykład w stronę wschodu lub zachodu, jeżeli chcesz pracować z energią słońca, ewentualnie możesz ustawić swój ołtarz w oparciu o dany żywioł, do którego Ci blisko. Każdy kierunek świata związany jest z danym elementem. Północ związana jest z ziemią, wschód z powietrzem, południe z ogniem, a zachód z wodą. Oprócz tego na ołtarzu i obok niego powinny znaleźć się przedmioty obowiązkowe w rytuale. Na przykładzie wicca są to atame, świeca, kociołek bądź kadzielnica, kielich, kadzidła, miotła itd. Miejsce każdego z tych przedmiotów również uzależnione jest od kierunków świata. Na moim kanale możecie znaleźć filmy o miotle i księdze cieni. I jeden i drugi film to mocarne kompendium wiedzy na temat tych dwóch narzędzi czarownic. Natomiast o reszcie przedmiotów oczywiście pojawią się filmy. Napiszcie w komentarzach, o czym chcielibyście dowiedzieć się najszybciej. Może o kociołku. A wracając do tematu, tak jak już wspominałam, główne przedmioty rytualne według wicca mają swoje obowiązkowe miejsca na ołtarzu. Na przykład kadzidło powinno palić się na wschodniej części ołtarza, ponieważ reprezentuje ono powietrze.
Kielich powinien stać w okolicach lewej strony ołtarza, ponieważ związany jest z wodą. Sztylet powinien leżeć w prawej jego części, kociołek natomiast po stronie południowej. Miotła powinna leżeć u stóp ołtarza płasko. Posąg bogini powinien stać po stronie lewej, zaś posąg Boga po prawej. I analogicznie, wszystkie elementy, które kojarzone są z pierwiastkiem męskim i żeńskim, powinny znajdować się w odpowiednich strefach ołtarza. Wiem, że się trochę rozgadałam na temat ołtarza wikańskiego. Każda inna religia ma swój rozkład, jednak po prostu do tego wikańskiego mi najbliżej i ja sama korzystam z takiego właśnie rozkładu magicznego miejsca. Ołtarz może być po prostu tylko i wyłącznie miejscem pracy. Może służyć do medytacji, do wróżenia, tworzenia zaklęć, nie musi być związany z żadnym wyznaniem, a jego jedynym zadaniem może być po prostu praktyczność i swoboda w wróżeniu czy pisaniu dziennika. To są takie trzy typy ołtarzy, którymi możesz się inspirować przy dekorowaniu i urządzaniu swojej magicznej przestrzeni. Oczywiście, tak jak wspominałam na początku filmu, możesz mieć więcej niż jeden ołtarz. Możesz stworzyć kilka ołtarzy, które będą pełniły różne funkcje. Możesz tworzyć też ołtarze przenośne, na przykład przy pomocy małego taborecika lub skrzyneczki. Możesz tworzyć ołtarze jedynie poza domem, a w domu nie mieć żadnego, jeżeli lubisz odprawiać rytuały na dworze lub nie masz możliwości tworzenia ołtarza w domu. Możesz mieć tylko jeden ołtarz, a możesz mieć ich 5. Ba! Cały Twój dom może być swoistą, magiczną przestrzenią. W tym temacie nie ogranicza Cię absolutnie nic. Właśnie urządzam dodatkową przestrzeń w moim magicznym domu. Skręcam portal kominkowy, który będzie pełnił funkcję mojego ołtarza intencyjnego. Można to nazwać update'em ołtarza czy lekkim podrasowaniem, rozszerzeniem i personalizacją. Takie magiczne update'y pojawiają się u mnie za każdym razem, kiedy tworzę lub dostaję coś nowego. W ten sposób ta przestrzeń jest bardziej spersonalizowana. Najlepszym sposobem, żeby spersonalizować swój ołtarz, jest własnoręczne tworzenie magicznych akcesoriów i ozdób. Produkty rękodzielnicze również mają wielką moc, więc polecam to bardziej niż kupowanie masówek. Na moim ołtarzu stoją rzeźbione przeze mnie statuetki, suszą się uzbierane zioła i palą ręcznie robione świece.
Przy tworzeniu ołtarza warto korzystać z symboliki kolorów, ziół i minerałów. Przystosować je do swoich potrzeb. Ja na przykład regularnie zmieniam palące się na ołtarzu świece. Kiedy obchodzę sabat, palę świecę dedykowaną danemu sabatowi. Kolorystykę świec dobieram do intencji i pory roku. Na przykład w miesiące letnie najczęściej palę świece żółte, natomiast w miesiące zimowe stawiam na czerwień oraz złoto. Duży wybór świec magicznych znajdziecie w mojej apteczce czarownicy. Zostawiam Wam wszystkie linki na dole. Ołtarz jest miejscem, w którym skupiamy naprawdę wielką moc. Dlatego to właśnie na nim najlepiej ładować kryształy czy amulety i talizmany. Nie zapomnij również o innych dekoracjach, które są związane z Tobą oraz z tym, w co wierzysz lub z tym, czemu poświęcasz swój ołtarz. U mnie jest to na przykład zielony człowiek, duch lasu oraz ręcznie wykonane koło roku. Nad moim ołtarzem energetyzują i suszą się zioła, a głównie energetyzują wisiorki, które najczęściej noszę lub które tworzę do swojej apteczki czarownicy. Jeżeli rozchodzi się o inne przedmioty, które mają znaleźć się na ołtarzu, to jest to osobista kwestia. Na moim ołtarzu stoją komódki do przechowywania olejów, kadzideł i innych tego typu rzeczy, które tworzy ręcznie zaprzyjaźniona czarownica. Link zostawiam Wam w opisie. Dzięki czemu dużo, że tak powiem, pierdółek jest ładnie uporządkowana i wszystko ma swoje miejsce. Na moim ołtarzu stoi również kula do wróżenia, dzwon rytualny, moje kociołki oraz naprawdę dużo świec. Kiedy już Twój ołtarz jest gotowy i wszystko masz uporządkowane, zarówno w głowie, jak i na ołtarzu, nadszedł czas na jego oczyszczenie i poświęcenie. Etap oczyszczania ołtarza i przedmiotów na nim stojących jest bardzo ważny, ponieważ ta przestrzeń musi być gotowa na przyjęcie Twojej energii. Do oczyszczania ołtarza możesz użyć szałwi albo palo santo lub innego kadzidła, albo przeprowadzić rytuał oczyszczający, w którym oczyścisz przestrzeń za pomocą narzędzi, które są związane z danymi elementami, na przykład za pomocą wody, dymu, kadzidła i miotły. Ostatnim etapem tworzenia ołtarza jest jego poświęcenie. Jak to wykonasz, zależy tylko od Ciebie. To może być zwykła prośba do żywiołów i bóstw, aby pobłogosławiły ten ołtarz, wypowiedziana na głos. To może być rytuał albo stworzenie magicznej intencji, a następnie spalenie jej na ołtarzu. Wszystko zależy od Ciebie.
Jak widzicie, w tworzeniu własnego ołtarza nie ma wielkiej filozofii. Wystarczy wiedzieć, po co on jest i do czego służy. Mam nadzieję, że wiedza, którą wyciągniecie z tego filmu, pomoże Wam w organizacji Waszej magicznej przestrzeni. Napiszcie, jak Wam się podoba mój ołtarz po generalnych porządkach oraz co sądzicie o nowej części mojej magicznej przestrzeni, czyli portalu kominkowym. Koniecznie wpadajcie na mój Instagram. Tam możecie się ze mną skontaktować lub o coś zapytać. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie <laughs> zrobiliście. Do zobaczenia w kolejnym magicznym filmie.